Proszę Państwa, Parlament Europejski to jest miejsce, gdzie prawa człowieka mają nadzwyczajne znaczenie. Jest to jedna z fundamentalnych ról Parlamentu Europejskiego, zabieganie o prawa człowieka. To nie od dzisiaj. Pierwszą przewodniczącą Parlamentu Europejskiego w momencie, kiedy został już postanowione o bezpośrednich wyborach demokratycznych w 1979 roku była pani Simone Veil, dzisiaj obecna w czasie uroczystości, która była więziona także tutaj. A więc to symboliczne. Od tamtego czasu nigdy o tym nie zapominamy. Byli przewodniczący Parlamentu Europejskiego na moją prośbę zdecydowali się podpisać deklarację, którą podpisaliśmy 9 grudnia ubiegłego roku na temat praw człowieka i naszych obowiązków, obowiązków polityków, obrony praw człowieka i mówienia o prawach człowieka. Ale to nie wystarczy. Politycy oczywiście powinni o tym pamiętać. To jest ich obowiązek. Ale chcielibyśmy pójść znacznie, znacznie dalej. Dobrze by było, żeby o prawach człowieka dyskutowali, żeby w jakiś sposób bronili praw człowieka, zajmowali się nimi. Obywatele Europy. I to jest celem innej inicjatywy, także byłych przewodniczących Parlamentu Europejskiego, o którą to inicjatywę ich poprosiłem i chcemy z nią dzisiaj wystartować. To jest deklaracja, którą chciałem złożyć dzisiaj i zaprosić w najbliższym czasie do współpracy byłych przewodniczących Parlamentu Europejskiego. Deklaracja na temat Solidarność Europejczyków na rzecz praw człowieka. Solidarność Europejczyków, obywateli Europy na rzecz praw człowieka. Proszę Państwa, Powszechna Deklaracja Praw Człowieka została opublikowana 4 lata po wyzwoleniu Auschwitz. Już wtedy było jasne, że jest to jedna z najważniejszych rzeczy we współczesnej Europie. Prawa człowieka. 4 lata po wyzwoleniu Auschwitz. Był problem i jest problem. Czy to ma być tylko jakiś akt prawny zapisany przez kogoś? Czy to ma być coś żywego, o czym ludzie pamiętają? Jednym słowem, czy ma to być zapisane prawo, skodyfikowane? Czy ma to być coś w rodzaju cywilizacyjnego doświadczenia? A cywilizacyjne doświadczenie zawsze się wiąże z milionami obywateli.
Możemy tworzyć wielkie, wielkie dzieła indywidualnie. Możemy mieć jakieś pomysły techniczne, ale o naszej cywilizacji decydują miliony obywateli, którzy zachowują się w określony sposób, którzy mają określony punkt widzenia. Coś dla nich jest ważne. A jeśli tak, ma to być cywilizacja praw człowieka, to tą cywilizację muszą zrozumieć. Prawa człowieka muszą zrozumieć obywatele. I to jest cel naszego forum, mówiąc najkrócej. Mamy taki obowiązek wobec ofiar, które tutaj, niedaleko stąd, kilometr stąd, poniosły śmierć. Ja jestem szczególnie wzruszony tym, że mamy wśród nas ludzi, którzy przeżyli Auschwitz. Jesteście Państwo z nami. To dla nas jest zawsze wzruszające. Wy byliście świadkami wielkiej zbrodni i zawsze dla nas pozostajecie wielkim symbolem, wielkim znakiem, ale także takimi zwykłymi ludźmi, którzy siedzą razem z nami na krzesłach, rozmawiamy z wami. To jest najbardziej cenne, że was mamy właśnie w ten sposób. Bardzo dziękuję za obecność tutaj. Jesteśmy to winni tym, którzy stracili swoich najbliższych. To, żeby się tym zająć. Jesteśmy im winni. Jesteśmy winni sami sobie. Bo nie możemy zapomnieć, a najbardziej jesteśmy winni tym, którzy przyjdą po nas. Aby także pamiętali, aby to się już nigdy nie zdarzyło. W naszej ojczyźnie, tutaj w Polsce, mamy dodatkowe doświadczenie związane z solidarnością. To był wielki ruch społeczny, pisana przez duże S, ale ona oznaczała wartość z naszego katalogu europejskich wartości, bodaj najcenniejszą, pisane przez małe S, solidarność. I w tej inicjatywie, o której Państwu mówię, solidarność obywateli Europy na rzecz praw człowieka, chcemy połączyć solidarność obywatelską, aktywność obywatelską z mówieniem o prawach człowieka i z walką o nie w każdym miejscu. Tyle o deklaracji. Ona jest dostępna, mam ją przetłumaczoną na kilka języków. Nie będę się nad tym rozwodził dłużej, bo to jest sprawa, którą można w różny sposób przeczytać. Natomiast mamy przed sobą dyskusję, na której wszyscy jesteśmy bardzo ciekawi. Jak Państwo wiecie, Nagroda Praw Człowieka imienia Jana Pawła II, którą przyznajemy od kilku lat. Mamy wielki honor i zaszczyt, że dzisiaj na sali są dwaj laureaci tej nagrody. Pierwszym laureatem był profesor Wilkanowicz, Stefan Wilkanowicz, którego zaraz poproszę o zabranie głosu.
A drugim laureatem był nasz wspaniały gość z Francji, ostatnim laureatem sprzed miesiąca, pan profesor Glicksman, którego też za chwileczkę poproszę. Mamy również pana profesora Kłoczowskiego, którego też zaraz poprosimy o wypowiedź. Na razie chciałem prosić pana profesora Wilkanowicza, naszego pierwszego laureata, żeby na temat tego, o czym mówiłem, bo pan profesor jest humanistą, ja jestem tylko technikiem, więc ja mogę się wysilać, ale to nie będzie to samo, to nie będzie to samo, co mówi człowiek z wykształcenia, zajmujący się tymi sprawami od dziesiątków lat i mający tak niezwykłe sposoby trafiania do ludzi słowem. Prosimy bardzo, panie profesorze, żeby na temat, o którym dzisiaj mówimy, obywatele dla Solidarności Europejskiej, prawa człowieka Solidarności Obywatelskiej, obywatele Europy na rzecz praw człowieka, w tej tematyce, żeby pan profesor zrobił nam krótkie wprowadzenie, a potem zasiądziemy w czwórkę tutaj rozmawiając między sobą. Bardzo proszę, panie profesorze.